Siemaneczko, witam na kanale, <clears throat> jestem Bartul, to jest siódmy materiał Space Marine Warhammer czterdzieści tysięcy. Rozpoczynamy siódmy odcinek. Serce ciemności, przebij się na powierzchnię planety produkcyjnej i spotkaj się z sojusznikami. Widzę, że chyba ta mapa będzie króciutka, bo mamy tylko dwa checkpointy. Ale fajnie jest to, że się gra szybciutko ładuje. Alright.
Sidonus, Leandros, respond.
Captain, the Inquisitor insisted you could not have survived.
Well, I did, and I have his precious power source.
We set a rendezvous in Hab Center Andris. These tunnels will spit us out there eventually.
Fine. Continue heading toward the Hab Center.
Jeszcze jedna rzecz, sterowanie w walce. Nie. Eee, tu sobie damy na siedemdziesiąt pięć. To jest chyba broń egzotyczna, czy nie mi się wydaje? Mamy takie osiągnięcie do zdobycia, zabicie tam, nie wiem, stu czy dwustu orków przy pomocy broni egzotycznej. Ok, sukces jest miarą przesłanej krwi. To, to są... To jest osiągnięcie związane z e, zabiciem orków walką wręcz. Czy, czy tam przy pomocy broni białej. Oj, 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 oj. Takich słabych przeciwników jak ci najlepiej właśnie przy pomocy broni białej masakrować. Nie mogę?
Uh, kurde, żebym sobie trafił w beczkę wybuchową. Dobra, mamy furię, to też trzeba e, sobie ją aktywować. O, przepraszam. Kurde, jakieś uczulenie mam na coś, nie wiem. A, czekajcie, tutaj chyba coś było, czy mi się wydaje? Nie, to jest zamknięte. Misji jest szesnaście, więc w sumie niewiele, a na dodatek misje są dosyć krótkie, bo poniżej dwudziestu minut. Ogólnie pod tym względem kiepsko. Co, co czekajcie, bo tak nie przejdę. Czemu jest... E, gram sama? Aha, no tak. Dobra. Dotarliśmy do kolejnego tunelu.
O cholera, kto to jest? No ładuj. Nie spotkałem tego typa wcześniej. Typa o burżuju. pięć na dziesięć. O, można było też tego użyć. Tutaj mamy chyba po lewej stronie e, serwoczaszkę.
I was right. For days I tracked that signal coming from beyond the sun. I didn't tell Transmechanic First Class Alaric because I didn't want to be ridiculed. And today, I heard voices. The signal's an Orc fleet heading straight for Graia. That's when I told Alaric. You should have seen the shock on his face. If he'd believed me a week ago, we would have had that much more warning. He was wrong. I was right. Finally.
Oj kurde, a żebym się dał zaskoczyć. Jaki ze mnie amator. Mam jeszcze drugi tryb tej broni. Mm, możemy ładować strzał. No wówczas jest mocniejszy.
O kurde, nowa broń.
Adeptus Astartes recognized.
Karabin termiczny.
Ultramarines chapter. Access granted.
Za... Karabin termiczny wzór wulkan strzela na krótkim dystansie porcjami przegrzanej energii. Ma ogromną potęgę, ale cechuje się małą ilością amunicji i długim czasem przeładowywania.
Even here, the tech priests honor their machine god.
Czyli coś na, na mocnych przeciwników. Aha, mamy tylko trzy bronie.
Kill them Space Marines! Yeah! For Ultramar!
A czego mam piłę? A wcześniej miałem młot. O cholera. Shit. Kurde, pieczone, nie mamy życia. E, tam chyba nie było nic do zebrania.
We're almost out of sterile dressings. I haven't even begun to treat the new burn victims yet.
You can't treat them. Give them something for pain, but that is all.
I am a Magos Biologus. No wound or malady is beyond me.
You are in a triage situation. Observe, analyze, and decide who we can save.
No samemu gorzej się gra, znaczy gorzej, trudniej jest. Bez towarzyszy, bez pomocników. Jeszcze kurczę, też ży- życia nie mam. Shit. Uciekli wszyscy? Wyrzutnia zemsta. Nie, wolę tą termiczną broń, bo jeszcze jej nie używałem. Więc nie wiem, co potrafi. Czyżby koniec? O nie, to był chyba jakiś checkpoint. Chociaż ja wiem.
Adeptus Astartes recognized.
Podnieś pieczęć czystości.
Access authorized.
Potężna furia. O, wydłużony czas działania. Furia obniża się znacznie wolniej w trybie furii. Wykorzystaj to, aby zniszczyć siły chaosu. O cholera. O, fajnie, fajnie, że możemy nawet jeszcze tryb furii ulepszać.
Here we go! It's a fight now!
O shit.
Out you get! Let's check
Wiecie, w trybie, znaczy w tym trybie egzekucyjnym przeciwnicy mogą nas atakować.
Come and get this, Space Marine!
Tysiące orków zabiłem. Chyba.
Humans to kill! Here we go! Smash them!
Kill them Space Marines! Takes more than that to kill an orc. This place is gonna be your grave, you. Space Marines to kill! Humans to kill! Time to die, humans! Smash those Space Marines! Yeah! More humans to kill! Crush the Space Marines! Again! Shoot me again! Time to die, humans!
Zła. A, nie mogę go wciąż złapać. Chyba może tutaj użyjemy tego trybu. A, nikogo nie ma.
Kill them Space Marines!
Captain Titus.
Well met, brothers. Any idea of our position?
We should be nearing an access point to the surface. The air smells a bit cleaner.
I've had enough of tunnels. Let's get out of here and find the Inquisitor before the orcs do.
Jakaś dłuższa misja, proszę. Albo, roz-, albo rozpoczęliśmy drugą misję, bo coś tak podejrzane trochę jest to.
Kill the Space Marines!
O kurwa, co to wybuchło? Całą tarczę mi goś zużył.
Takes more than that to kill! Shoot me again!
More of them.
Space Marines kill! Kill them Space Marines! Come and get this!
At last, a way to the surface.
Not much tidier than below. But at least we have the sky over our heads again. Our rendezvous point is
Moi drodzy, kończymy, rozpoczęliśmy ósmy rozdział, więc w tym miejscu zakończamy ten siódmy odcinek. Dzięki za uwagę, dzięki za suby, lajki, komentarze. Pozdrawiam, cześć!